Cześć, witajcie w drugim odcinku listopada z flashówkami. Dziś Bomb It, czy też jak to niegdyś gadali, wysadź to, bo nie w polskiej wersji no to gadali. Ach tak, problemy. Plik, widok, e, wróć. Co tu jest? Pełen ekran. Tak trochę wygląda niefajnie, widzowie. Ale dobra, mniejsza o to. Tej poprzedniej części. Co tu jeszcze jest? Właśnie start. Właśnie tradycyjny Bomberman, Eliminator, hajsy i kolorowanie. Tu wybrać ile graczów, ile przeciwników. No i cyk, kogo bym tu zagrać. Tam ma ciekawostka, jak byłem mały, to dawałem tym wszystkim ludzikom na tak chyba sobie coś grałem, pamiętam. Co by tu założyć? A dobra, ten pancerzyk. I cyk. Dobra. No i co? Chodzimy strzałeczkami, spacją podkładamy bombki. Tutaj mapa z dinozaurami. A, to jest jeszcze, jak na prawdzie wulkan przestało wybucha. Chyba jakoś za bardzo nie jestem wybuchowy. Właśnie, zielone są wybuchowe. Bombka to jest ile razy można daną bombę postawić. Oj, tam się zagapiłem. Tam zielony robocik na dinozaurze jedzie. Uda mi się, czy mi się nie uda? Ale zapomniałem, że mogę teraz popychać bombki. Prawie się dałem urobić. Tylko uważać, bo zielony. Tutaj nie chcę dać się w ogóle sprzątnąć. A, właśnie czemu akurat czwóreczka, drodzy widzowie. Akurat temu czwóreczka, nie czwóreczka wyszła, kiedy jeszcze ja sam byłem dosyć młody, byłem w drugiej klasie podstawówki. Tak sobie sprawdzałem na części Wikipedii.
Okej, tutaj jakieś... jakiś butik chyba. Jakieś do imprezy. Jakieś pantofelki czerwone, jakieś szklaneczki z winkiem. Okej, mam młotka i mogę młotkiem walnąć. <laughs> Walnę laskę młotkiem. Pik rozrywki. Okej, tutaj silniejsze bombki. Dobra. Podstawię. Tutaj kolejną. Także dosyć dobrze tutaj sobie radzi. Okej, bardziej mocne te wybuchy. Łapkę trzeba sobie wziąć. Tutaj speed jest. Większa ilość bombek. Ona to tak kurczę po prostu wzięła. Jeszcze silniejsze bombki, bo czemu by nie? Bardzo silne bombki już. W końcu się czas skończy, a ja jej nie ubiję. Widzowie. Trochę brzmi jak te Something I Don't Know od tej Seleny Gomez. Wtedy Selena to dosyć popularna była. W końcu w końcu padniesz?
Wygrałem? A, bo więcej punktów, okej. Tak też można. Zarąbiście. O. Stadion. Tutaj gwizdki. Te hołki. Pomponiki i... <laughs> Nie, niestety. Okej, już po fioletowej. Kurczę. Kurde, różowa zaś se wzięła speed boosta. W tej sytuacji. Okay, kolejna bombka tutaj. Czy to są tego te teleportery? To, por-, to w końcu portują się, czy mnie nie portujecie? A, bombki portujecie. To, to niestety nie prowadzę, co jest trochę problematyczne. Za to pistoleta laserowego. Te, różowa się sama wysadziła. W porządku. Zaczekamy na zielonego. I cyk! Rozpracowałem ich tutaj bardzo ładnie. Okej, też żerka tutaj. Pizze, baloniki. Czy kawy. Ja bym przez zgłodniałem, ale akurat dopiero to jestem po obiedzie, więc jakoś tak bardzo nie mogę. Chociaż... Nie no. Będę się obżerać, dopiero co miałem problemy y, z niestrawnością. W niedzielę tydzień temu, czy w piątek dwa tygodnie temu, już mi się kłóci trochę liczby. Widzowie, wybaczcie. Się laseczki trzymają, damska solidarność, czy jak?
Okej, znowu siła wybuchu. W porządku. Teraz tam z młotkiem bieg. Ach! Uciekłem! Uciekłem! Teraz zaś się suwa na jakimś samochodziku. Właściwie miszę, to jest jeszcze Melex. Okej, rękawica bokserska się. Kurde, pudło. Fuck. Spudłowałem. Teraz się nie dać tylko tej różowej. Że ma dwa życia, bo dzięki temu Meleksikowi. Okej, bardziej potężne bombki. Oczywiście mówię o bombkach choinkowych. Okej, już. Siadła z tego Meleksika. Tak więc to trochę nuda wygrywać na czas. Ale na czas trzeba umieć wygrywać. Widzowie. Ostatnia mapa to będzie... Uuu, jakiś grobowiec, jakaś świątynia chyba. Egipska to i... Co kaktusy w Egipcie robią? Ten teleport... Oj. Oj, chwila. Widzowie? Sorki. Bo mi tak... Yy, walło z tego, z mikrofona. Szybko się uporam. Bo wiem, trochę się wystraszyłem. I na złote. Prawie ją miałem.
A się wzmacnia. A się uwolniła. Już płomieni. Okej. Spalony napiórek. Dobra. Gierka ukończona. Mam nadzieję, że się podobało, widzowie. Miłego dzionka wam.